Jak już wcześniej wspominałem, u pana Jana jestem piąty raz. Choruję od kilkunastu lat na cukrzycę. No i po tych wizytach są już efekty. Przed wizytami miałem dosyć wysoki cukier, nawet do 300 jednostek. I żeby nie być gołosłownym, no to ma swój glukometr i pomiary z ostatniego tygodnia. Także jest wszystko dobrze i to są, cukier jest w normie i tutaj jest mój glukometr i pomiary z ostatniego tygodnia.
Cukier jest w normie, tak, do 86, 88, 72, 78, 92, proszę, 88, 98, 102, no tutaj trochę większy, 114, jeszcze wcześniejszy.
No to już, bo to był wcześniejszy pomiar.
Tak.
I należy stosować się do zaleceń, no i sukces murowany. Dziękuję.
Dziękuję również.